Konrad Kozakiewicz, firma Haygrowe. Znajdujemy się na drugim kongresie truskawkowym w Mszczonowie, organizowanym przez doradcę jagodowego. Jest nam bardzo miło, że możemy jako, jako partner, jako firma Haygrowe uczestniczyć w tym wydarzeniu. Frekwencja bardzo duża, co nas bardzo cieszy. Cieszy nas też bardzo to, że klienci, rolnicy, którzy są na kongresie, coraz bardziej, coraz więcej interesują się uprawą truskawki w tunelach, co świadczy o tym, że cały czas się rozwijamy. Zarówno my jako firma, zarówno jako rolnicy rozwijają się i szukają nowych technologii. Dzięki tym nowym technologiom, które na pewno są tunele, jesteście Państwo w stanie uzyskać owoce lepszej jakości, wyjść w lepszym czasie, w którym cena za truskawkę czy malinę jest bardziej atrakcyjna niż, niż typowo z gruntu. Druga sprawa jest tego typu, że pogoda, którą mamy za oknem, mamy drugi luty, gdzie powinna teoretycznie trwać zima, jest plus sześć stopni na, na dworzu, także pogoda nie jest zbyt sprzyjająca. Zobaczymy, co będzie, co będzie dalej. Myślę, że na pewno tutaj doradcy jagodowi też Państwu pomogą w, w tym, żeby tą niesprzyjającą pogodę jakoś załagodzić, jeśli chodzi o, o, o uprawę. Tunele na pewno w przypadku takich anomalii pogodowych, które, które mamy w obecnym czasie, tylko nam pomogą w uprawie dobrych, dobrych, dobrych owoców jagodowych.